Dobra, siema widzowie, kolejny odcinek na moim kanale, no. Taki inny niż wszystkie, bo w Minecrafcie, no. Więcej będę nagrywał w prawdziwym życiu niż w grach, ale gry czasami też. Nie patrzcie na mojego skina, bo mi się nie zdążył załadować. Jak widzicie, Kacper ma takiego, to jest jego wioska.
No.
No.
To jest moja wioska.
No i ja dzisiaj pokażę na Kacpra wiosce mój domek. Jak chcecie zobaczyć Kacpra całą wioskę, to wbijajcie na jego kanał. Może was oprowadzimy. Może dzisiaj wrzucimy nawet. Może dzisiaj nie, ale jutro. Więc spodziewajcie się od odcinka u Kacpra. Więc ja wam pokazuję mój domek. Dobra. Pierwsze tu. Tu mam zwierzęta. Tu świnie, pancerniki, kury. Czarna papuga. Nie wiem, co tutaj robi czarna papuga. Dobra, kot, pies i wielbłąd. Kurczę, wielbłąd. Dobra. Mnie was ciekawi, co to tam jest takie dziwne. Tu łóżko, tam łóżko i tam niżej. Zaraz to wam pokażę na samym końcu. O nie. Dobra, muszę to naprawić. Popsułem sobie drzwi. A gdzie ty, kapitan, łazisz?
Wychodzę sobie ze wioski.
Dobra. Cyk. I tu jest taki pokój. No taki z różnymi rzeczami. Mi się on podoba. I tu na górze. Tu robię te plakaty. Tu są takie różne. Tu są jakieś kształty, a tam flagi. Mam na razie Polskę, Indonezję, Francję i Włochy. Dobra, więc teraz pokażę wam tą fajną rzecz. A, i pokażę jeszcze moje rzeczy, te, które są na wiosce, ale nie będę wam pokazywał wioski, bo zrobię specjalnie stop. Dobra. To jest moim zdaniem najlepsze, co jest w wiosce. Znaczy w moim domku. Takie coś. Łóżko pod łóżkiem, kolejne łóżko, kolejne, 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 kolejne i kolejne. No, takie coś sobie zbudowałem. Fajne, co nie? Napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba. Jak nie, to nie. To nie. Dobra, lecę do miejsca, gdzie pokażę wam kolejne moje rzeczy. Dobra, tu jest mój sklep. On nie jest taki duży, no taki o. I trochę wam pokazałem wioskę, ale to kawałek taki, dobra. No i tu mam zbroję, tutaj tak, o tak, no i nic zwyczajnego. Dobra, lecimy do kolejnego miejsca. Dobra, mój wieżowiec. No tutaj taki oświetlony na dole. I jest, oj, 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 taki wysoki. Oj, pokazałem, ja nie mogę. No dobra, o tak. No nic nie widać, bo jest ciemny, ale... Dobra, nieważne, bo on jest po prostu bardzo wysoki. Najwyższy wieżowiec, jaki jest... O, tam widzicie Kacper nick. Najwyższy wieżowiec, jaki jest w... Na Kacpra wiosce. Kacper, powiedz, że to prawda?
No, jest najwyższy w tej wiosce.
Dobra, widzimy się w kolejnym miejscu i jak naprawię ten blok, który zniszczyłem.
Dobra, to jest za moim wieżowcem. Moje trzy rzeczy są blisko tego, blisko, trzy rzeczy są blisko siebie. No domek niestety jest trochę od tego dalej, ale tu było miejsce, dobra. No i to jest takie, no bo zbudowałem sobie takie coś z piasku, takie o. Dobra, widzimy się w następnym odcinku. No ten odcinek nie był taki długi, pokazałem wam tylko moje rzeczy, moje budowle na Kacpra wiosce. Jeśli chcecie dłuższy odcinek z Minecrafta, to wbijajcie na Kacpra kanał zobaczyć, jak
Wbijajcie!
pokazujemy całą wioskę. No, więc do zobaczenia w następnym odcinku.
Mnie nie było, ale no też.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Wbijajcie.
W następnym odcinku już normalnie będziemy latać, nie będzie żadnych przerw, więc do zobaczenia w następnym odcinku.